Lubicie zapiekany kalafior z serem? Pychota! Ja tutaj akurat mam trzy, jeden wędzony, jeden bardzo pikantny i jeden zwykły angielski cheddar. Chcecie zobaczyć, jak to zrobiłam? Zapraszam. Najpierw kalafiorek rozkrajamy na mniejsze kawałki. Lekko go podgotowujemy albo na przykład robimy go na parze. Ja go robię na parze dzisiaj. Jak już mamy taki półtwardy ten kalafior, to przekładamy sobie go na blaszkę. Posypujemy świeżo mielonym pieprzem, odrobina soli i posypujemy sobie serem tarkowanym. Ja tutaj mam dzisiaj trzy sery. Jeden mam wędzony, jeden mam zwykły angielski cheddar, a jeden mam cheddar z chili, taki bardzo, bardzo pikantny, więc to on mi nada dużo smaku dla tego kalafiora całego. Wrzucamy do piekarnika, aż ser nam się rozpuści. Wiecie co? Stwierdziłam, że trochę za mało sera jest i dokładam sobie jeszcze sera tutaj więcej. A tu już sobie w ogóle naszykowałam ciasto maślankowiec, ale nie nagrałam tego. I tutaj dżemiki sobie zrobiłam z truskawek dzisiaj. I tak o, zaraz wrzucę sobie ciasto, jak tylko tutaj skończę zapiekać mój pyszny, cudowny kalafior. Cyk, cyk, cyk. Dobra, nara. Wyciągnęłam właśnie mój kalafiorek z piekarnika i co wy na to? I nakładamy sobie nasz kalafiorek. O, jak fajnie serek się ciągnie. I następny kawałeczek. Lecimy. Cyk. Proszę bardzo. Co wy na to? Ja jeszcze bym jeszcze do tego dodała trochę pieprzu świeżo mielonego. I myślę, że tutaj już nic nie brakuje. Kalafior zapiekany z trzema serami i ze świeżym pieprzem. Pycha! Smacznego!